My już dojechaliśmy pod stadion Tarczyński Arena Wrocław. Jutro rozpoczynamy dni montażowe, ale w międzyczasie z tego miejsca chciałbym zdradzić Wam ciekawostkę. Otóż w tym roku targi we Wrocławiu, Wielkie Targi Domów Szkieletowych, Modułowych, Mobilnych odbędą się na nie jednym, ale na dwóch poziomach, czyli mamy do dyspozycji prawie hektar właśnie na tym poziomie zero parkingu przed samym stadionem, ale również mamy ogromny obszar do zagospodarowania na tym poziomie wyższym na esplanadzie. Czego możecie się spodziewać w tym roku? Będzie to największa i najbogatsza wystawa domów szkieletowych, modułowych i mobilnych, która do tej pory została zaprezentowana w Polsce. Już w tej chwili ponad 35 domów wystawowych, w tym domki mobilne, szkieletowe, modułowe, ale również kapsuły z Chin różnego rodzaju, również takie premium, których nigdzie więcej nie spotkacie. Oprócz tego te targi będą charakteryzowały się tym, że kilku największych producentów prefabrykowanych domów szkieletowych w ciągu 48 godzin właśnie tutaj, na tym placu, wybuduje prefabrykowane domy szkieletowe o naprawdę dużym metrażu, bo największy dom firmy Burkietowicz będzie zajmował aż 82 metry kwadratowe powierzchni, do tego dom firmy Zimmerman House, Swiss Elements, firmy Miedziński, MTM Energy i wielu, wielu innych. Także zapraszamy Was serdecznie, bo oprócz samych domów nawet przyjedzie wielki houseboat firmy Lamar. Będzie bardzo dużo atrakcji, dwie strefy cateringowe, będzie naprawdę dużo się działo, więc musicie tu być, ponieważ nigdy wcześniej w Polsce tak wielkiej wystawy domów szkieletowych, modułowych i mobilnych nikt nie zorganizował, więc jeśli chcecie skorzystać, chcecie zapoznać się i z ofertą, ale przede wszystkim zobaczyć na żywo różnego rodzaju domy, domki, nawet altanki, jacuzzi, pergole, zapraszamy Was serdecznie właśnie tutaj od piątku do niedzieli w godzinach od 10 do 18. Jesteśmy dla Was, musicie tu być razem z nami. Zapraszam serdecznie.